Zestaw z Gwiezdnych Wojen, na który rzuci się zapewne większość ludzi i to niekoniecznie tylko fanów Gwiezdnych Wojen. No i można by było tutaj mówić, że wszystko ładnie, pięknie, ale kurde, skądś to znam. Duża armia zabijaków idzie na jednego aktora i kto w tej walce wygra? Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. No tak jak mówię, Battle Packi z Gwiezdnych Wojen to jest coś, gdzie mało kto obok tego przechodzi obojętnie, a tutaj dostajemy, no faktycznie za trochę większą cenę, ale nie tylko Battle Pack z trzema Dark Trooperami oraz jednym Luke'em Skywalkerem, ale i całkiem spoko tutaj jakby z tyłu tło. Oczywiście takie, żeby to ładnie wyglądało na półce, ale też da się tu w jakiś sposób pobawić jak najbardziej ta winda i ta jakże no klasyczna już i kultowa wręcz scena z Mandalorianina, którego zresztą uwielbiam. Nie mogłem się na to opakowanie oczywiście nie skusić, więc je skusiłem i zapewne kupię ich jeszcze więcej i wylądują chociażby na moim sklepie przystańklocków.pl. Jeżeli więc czaicie się na jakieś pojedyncze elementy, serdecznie was już zapraszam na mój sklep. Jednak nie traćmy tutaj czasu. Nie jestem oczywiście pierwszy, który otwiera te zestawy na YouTubie, dlatego nie będę się nie wiadomo jak skupiał. Jeżeli ktoś jest fanem kolorów szarości, czyli w Polsce powinno być ich całkiem sporo, to tu na pewno wyjdzie z tego zadowolony, bo tu właściwie mamy tylko i wyłącznie szarości oraz czarności, czyli perfekcyjnie dla, mówię, Polaków, nie jakby kolory, chociaż ostatnio te kolory są bardziej żółto-niebieskie. Całkiem spora liczba naklejek jednak jak na tak mały zestaw bym powiedział. Ja wszystkich naklejek oczywiście naklejać nie będę, bo wydaje mi się, że konstrukcja jakby tego nie wymaga tak w pełni, o czym jeszcze wrócę oczywiście przy omawianiu. Dość duża bym powiedział instrukcja, jak na tak wbrew pozorom mały zestaw, chociaż czy on jest tak mały? Kurczę, jak patrzę na niego z góry, to chyba jednak nie. No i jeszcze tutaj drugi woreczek fajnie, pelerynka zabezpieczona, szaro, czarno, tak jak mówię, tutaj wszyscy będą zadowoleni. I fani takich kolorów, i fani Gwiezdnych Wojen, i bryklinkowi sprzedawcy też, w tym ja i tak dalej. Dobra, nie traćmy czasu, moi drodzy, ja już sobie zestaw buduję i wracam do was za sekund 3 i omawiamy. I gotowa konstrukcja wygląda tak i powiem wam szczerze, jest naprawdę spoko. Oczywiście bardziej ona nada się do zdjęć na Instagrama niż do zabawy, chociaż i pobawić się tutaj będziemy mogli dość dużo, a przede wszystkim na pierwszy rzut oka no rzuca nam się tutaj ta winda, która, nie wiem czy kojarzycie ten mechanizm, ale mi mocno przypomina chociażby mechanizm z Randki w ciemno.
Luku Skywalkerze, jesteśmy już po przesłuchaniu wszystkich trzech kandydatów, lecz teraz ci ich podsumujemy. Kandydat 1 twierdzi, że ma stalowe jaja, jednakże kruszą się szybko jak armia Putina w Ukrainie. Kandydat numer 2 chce, byś go uściskał, najlepiej mocą. Kandydat numer 3 już chce sobie stąd iść, bo wie, że nic dobrego go nie czeka. Ale oczywiście, Luku, decyzja należy do ciebie. Wybieram kandydata numer wszystkich.
No bo moi drodzy, faktycznie niby to winda, a tak naprawdę jest obracana, wiecie, tylko wokół własnej osi. Oczywiście mechanizm jest super i robi ten efekt, który powinien, wiecie, zamknięta winda, otwarta winda, chociaż faktycznie w jej środku jest tutaj ogromna naklejka, którą nie jest tak łatwo nakleić, tym bardziej mniejszym osobnikom, no ale moi drodzy, cóż, jednakże po kolei, tak jak mówiłem, konstrukcja sama w sobie już też jest spoko. Chociaż no mówię, zabawy, no coś możemy tu rozegrać, ale wiecie, to nie jest nie wiadomo co. Mimo wszystko jestem zadowolony i chyba bym chciał, żeby Battle Packi bardziej zaczęły w tą stronę wyglądać. Czyli nie tylko jakieś, wiecie, byle jakie działko, które zresztą nieraz wam w Battle Packach pokazywałem na moim kanale, ale też właśnie jakaś taka większa sceneria, która po prostu na półce będzie prezentowała się lepiej niż właśnie jakaś zwykła mała konstrukcja w postaci działka czy jakiegoś speederka, nie? Tak jak mówię, mamy tutaj windę. Tutaj, no niestety, znaczy niestety, niestety jest naklejka, bo to generalnie wszystko, jak widzicie, jest zbudowane z takich oto tutaj paneli. Zresztą tutaj nie inaczej. No więc tu mamy naklejkę, tutaj jeszcze takie oznaczonka po boku, również naklejki są u góry. No i tutaj jest ten wielki zębatka wielka, która pozwala nam windę obracać. Obracanym elementem również jest to i jakby spoko, macie darmową obracarkę do figurek w zestawie do recenzji przy okazji. Pół wytajlowane, pół wystudowane. No i tutaj mamy ten przede wszystkim system. Oczywiście, jak on wysunięty wygląda znacznie gorzej, ale to jest ten system, bo wiecie, no Luke Skywalker wychodząc z tej windy miał taką, można powiedzieć, solówkę, zupełnie jak Vader pod koniec Rogue One, pod koniec Łotra 1, nie? Gdzie on tam wszedł i pokazał swoje moce. Dokładnie to była kopia trochę tej sceny, tylko w przypadku Luke'a. No i właściwie tutaj myślę, że ten ruch nie tyle symuluje iście tego Dark Troopera do Luke'a, co właśnie to przyciąganie mocą albo odpychanie mocą, które tam się działo. No ścisku oczywiście tego nie odzwierciedlimy tu, które, tak jak mówiłem, że który to chciał, ty chciałeś być uściskany najlepiej mocą, no bo wiadomo, musielibyśmy zniszczyć figureczkę. Początkowo chciałem tych naklejek nie naklejać, finalnie jednak mówię, kurczę, no gdzieś tam do tych moich mocków się przydadzą, bo wiecie, generalnie naklejam często naklejek, żeby te klocki były bardziej uniwersalne do konstrukcji, ale mówię, okej, te akurat gdzieś tam do Gwiezdnowojennych się przydadzą, więc nakleiłem, jednakże darowałem sobie tutaj tych lampeczek, jakoś tak uważam, że nie były potrzebne. Potrzebne natomiast uważam, że tutaj by coś było, bo no z jednej strony mamy tu panele, to można się domyślać oczywiście, że jest okno i tak dalej, jednakże brakuje mi chociażby tu jednego klocuszka, szósteczki szarej, by było zarysowane, że to wiecie, nie jest jakieś drzwi, bo teraz można pomyśleć, że to są jakieś drzwi w bok, nie? Jakby, żeby Dark Trooperzy uciekali. A tu po prostu jeden element, tu i tu na przykład u góry, by od razu, wiecie, robił taką granicę, byłoby widać, że to jest okno, nawet bez elementu oknowego. I uważam, że byłoby też tutaj w porządku. Figurki mniej więcej przejrzeliśmy, ale jeszcze na chwilę do nich wrócimy.
Bo jest tu coś, co mi się bardzo podoba. Niekoniecznie jest to ta przedłużona spluwka, ale moi drodzy, w Dark Trooperach, co mi się niesamowicie podoba, no to w ogóle przede wszystkim to, że wiecie, mamy tutaj tą zbrojkę, można by rzec.
I ona z tyłu ma study, więc jest jakby dostosowana, w sensie możemy ją sobie dostosować do znacznie większych potrzeb. Ale przede wszystkim podoba mi się ta głowa, bo spójrzcie, jak ona jest zrobiona. No też możemy to gdzieś wykorzystywać w jakichś droidach i tak dalej, jakichś kosmicznych konstrukcjach. No i bardzo fajny jest tutaj też hełm, który spokojnie możemy nałożyć zwykłej minifigurce. Chodź, Luke, pokaż, jakbyś go przymierzył, jak to wygląda. No i sami spójrzcie, no dobra, oczu może nie widać, ale całkiem fajnie na tą figurkę zwykłą też pasuje. No, nie powiem, wygląda taka figurka faktycznie strasznie. A skoro już omawiam figurki, to Luke ma dwie twarze, czemu teraz możecie się przyjrzeć, jak tylko kamera złapie ostrość. No i z tyłu to już taki trochę klasyczny akurat Luke, ale jest tutaj ok. A propos Luke'a, to jeden tylko duży minusik, który tutaj chciałbym jeszcze zaznaczyć. Mianowicie, jak jest w tej windzie, to niestety, tak jak było pokazane na początku, musi się obracać bez miecza świetlnego, no bo z mieczem świetlnym, no to sami widzicie, no ani w te, ani w te, żeby pociął ten statek niepotrzebnie i wypadł z windy. No i podoba mi się też głowa tych Dark Trooperów, bo widzicie, mogli dać tu większość czerwonego, zapaćkać tylko tym czerwonym u góry, co by ten hełm dobrze wyglądał, co by te oczy były tutaj czerwone spod tego, a mimo wszystko dano nam taką normalną główkę do wykorzystania. Naprawdę uważam to za bardzo fajny zabieg, chociaż samego wyglądu Dark Trooperów trochę bym się czepiał, wiecie, ale też ciężko było ich 100% ładnie odzwierciedlić w tej skali legowej. No one tam miały taką specyficzną jednak budowę w serialu, której no nie do końca w Lego dało się zrobić. No ale robiło Lego co mogło, nie jest źle, ale faktycznie do perfekcji trochę brakuje. Natomiast zestawowi do perfekcji brakuje no właściwie niewiele. Mówię, faktycznie są pewne wadki, typu trochę duża liczba naklejek, tu, że można było to jakoś zrobić i tak dalej, ale uważam, że naprawdę będzie to chyba top 3 najbardziej pożądanych zestawów w tym roku i ciężko się z tym nie zgodzić. I mam nadzieję, że jest to nowy kierunek, w którym teraz trochę pójdzie Lego, bo tak jak mówię, myślę, że chciałem jakieś, wiecie, geonozjańskie, prawda, battle packi widzieć właśnie z fragmentem planety, nie? A nie tylko z jakimś stateczkiem, jakieś zamiast speederów, jakieś takie właśnie konstrukcje. Mam nadzieję, że to będzie nowy kierunek, mocno trzymam kciuki, trochę oczywiście obawiam się, że nie i zapewne nie, ale co mi pozostaje, moi drodzy, poza trzymaniem kciuków? Pozostaje nam czekać. Super zestaw, na pewno mówię, top 3 sprzedaży, jeżeli chodzi o zestawy LEGO tego roku, to na stówę, a ja myślę, że ogólnie może być to top 3 najbardziej pożądanych zestawów 2022. Super, naprawdę, moi drodzy, i super też, jeżeli zostaniecie na tym kanale na dłużej, oczywiście zostawiając subskrypcję, najlepiej wraz z dzwonem, no bo dużo tu jest Gwiezdnych Wojen, dużo i starych, i nowych, więc zostańcie. Dzięki, że byliście. Bye!